Kolano, to jest ta już druga część. Ostatnio zbieraliśmy na wiecie co? Na łuczniczkę w Asgard Skill Masters. Więc dzisiaj ją ulepszymy, tak. Złota gwiazda, no i to mi się podoba. Jest! Nowa łuczniczka. Yeah, boy. Yeah, boy. Mogłem też maga, ale nie chcę maga na razie. Trzeba ją więc podlewelować troszeczkę, żeby nie było tak słaba, nie? Bo ona jest za mało podlewelowana. Poczekajcie. No. Poczekajcie chwilę. Dobra, LW już jestem. Dobra, ściągam ją. Może założę jakiegoś nowego, bo te kapłanki jeszcze są takie niefajne, a mam bardzo dużo hajsu, więc czasu mam dużo, więc można poszaleć, nie? Jak poszaleję, to poszaleję, nie? Idę sobie. Ej, to już 40 ma dobrze. 40. Ja wszystkich próbuję robić na 40, bo wiecie, że 40 to jest mega poziom. To na 46. Tak, 46. 7, przepraszam. Jest taki dobry, że ja nie mogę, serio. Ten nawet nie ma 25. Więc trzeba ją też zenchantować. Ja sobie postawię o tutaj tak. A, żeby trochę wyjść na powietrze. O, takie krzesełko tu.
Dobrze. No dobra, zaraz będzie 40. O, mamy statuetkę nową. Dobra. Szybko, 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 szybko. Leveluj się, leveluj. Gdzie szejtan nade mną? Ej, poczekajcie, ja się schowam, bo ja się boję, że ona coś mi zrobi. Nie wiem co. Ale coś mi pewnie zrobi teraz. O kurde, to już 42, dobra. Już wystarczy. Założę sobie przeciwsłoneczne okulary, żeby nie było tak źle. Ale poczekajcie. Poczekajcie, sekunda. Sekunda. No i teraz to mam luksus totalny. To sobie tak tu usiądę. Mogę nawet zdjąć okulary przeciwsłoneczne. Założę. Założę, założę. Mogę się gapić teraz mogę się gapić w słońce, ile tylko sam chcę. Dobra, odwrócimy się od słońca i teraz mogę zdjąć. I teraz tak. Co by tu rozwinąć? Ją. Znaczy jego maga. To jest mag to. Jak mag to. Będzie pochwalony Jezus. Zdrowaś Maryjo, jesteś Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezusa. Święta Maryjo, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Teraz i w godzinę śmierci naszej. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Zdrowaś Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Hello there.
Dobra, siemano kolano znowu, tutaj się ulepsza coś. Dobra, słuchajcie, ja muszę kończyć ogólnie, bo mam 2% na moim komputerku, więc kończę. Bajo, bajo.